Witam, tu KUŹNIA Gdynia. Zastanawiacie się, jak jeść. Kiedyś Papryk Fox, zwany Liseł, <laughs> pokazywał kiedyś, co jeść. Zrobił to prawie poprawnie, ale zrobimy to lepiej. Tutaj tego nie jeść. Mamy pizzę. Popijamy ją olejem i piwem. Po czym zapalamy papierosła. To nie jest dobry pomysł. Nie. Następnie mamy kotlety z bułką. Popijamy piwem i zagryzamy apapem. Zastanawiacie się, czy to jest sposób na wasze mięśnie. Otóż była już odpowiedź. Nie. Teraz odpowiedź na wszystko. Idealne. Jest tak, herbatka zielona, warzywka, w której skład wchodzi kalafior, marchewka, por i różne inne chujostwa. Kasza gryczana i pierś z kurczaka oraz mamy udka kurczaka obrane bez wszystkich gówien, czyli nie ma tam tłuszczu, by nasze bicepsy były wielkie, by nasza klatka była dobrze wyrzeźbiona i żeby nasza myszka spadała w odpowiednim momencie.
I się rozjebała.
Kurwa. Ja pierdolę i teraz nie mogę... Poczekajcie, nie zakończę filmiku nigdy, kurwa, bo nie mam myszki.